Witam. Moja zabawa, zabawa z panelami zaczynała się właśnie od tych czterech sztuk, które widać. Miałem je podłączone pod regulatorek. Następnie do akumulatorów kwasowych. Taki właśnie regulatorek był podpięty pod tamte cztery panele. No i to została tak zwana pozostałość, choć niekoniecznie pozostałość, bo nadal korzystam częściowo z tego urządzenia. Wykorzystuję go po prostu do takiego kolejnego banku z tych starych akumulatorów, które pozostały mi z poprzedniej tej instalacji, a że są jeszcze w miarę dobre, to je wykorzystuję. Mam tu również podłączone bezpośrednio do tej, do regulatora małą przetworniczkę. System tu jest dwudziestoczaterowoltowy, więc przetwornicą zjechałem na dwanaście woltów i podpięte w mieszkaniu mam oświetlenie dwunastowoltowe, również tak zwana rezerwa, alarmówka, L E D. Jest również taki wiatrak. Nie bardzo to widać, ale założony z boku jest wiatraczek. Jak przygrzewało, regulator się próbował grzać, to go ochłodziłem. Bezpiecznik i wiatraczek kręci się. Tam jest taki jeszcze jeden, ale w sumie jest niepotrzebny na obecną chwilę. Można przestawić. Tamtym chłodziłem kolejne urządzenie, jakim jest przetwornica. Przetwornica tu jest z Volta. Jak widać, podłączona jest. To jest też tak zwana rezerwa rezerw. Lekkie obciążenia są tylko pozapinane.
Jest to przetwornica Sinus Pro, w większości znana użytkowników. No, od samego początku, jak założyłem, było wspaniale. No, ale jak to mówił, w miarę jedzenia rośnie apetyt. Więc tutaj przeszłem z systemu tego dwudziestooczterowoltowego na czterdzieści osiem. No i sobie działa ta przetworniczka. Kabelki na dół schodzą. Podwójne są i lecą do bateryjek. Z wiatraka puszczone zasilanie. Proszę, oto zestaw baterii, z którymi zaczynałem zabawę z off-gridem, z fotowoltaiką. Były to kwasiaki, właściwie są to kwasiaki, ale jako używane. Dłuższy czas korzystałem z nich i dawały radę. Nadal są sprawne. No szkoda tego się jest pozbyć. Tak są pospinane prowizorycznie. Wykorzystuję je szczególnie do oświetlenia. To jest tak zwany zestaw awaryjny zestawu awaryjnego. No, oczywiście, gdyby zawiodły mnie tamte banki, nadal będę miał energię i możliwość korzystania z podstawowych urządzeń elektrycznych, które będę potrzebował w danej chwili. No i do tego banku mam podpięte, jak mówiłem poprzednio, przetworniczkę, która mi zmniejsza napięcie na dwanaście woltów. Podpięte są tam ledy. No i jak widać, tyle energii zmagazynowanej w bateriach do światełek ledowych w zupełności wystarczy. To jest niewykorzystana energia. Słychać również pracę turbiny, jak zaczyna czasami wyć. Teraz ustała.
Taki zestaw różnorodnych akumulatorów. Wszystkie sprawne. Pomimo że są to używane, ale wszystkie są sprawne. Jak widać, przetwornica na zasilaniu, niby państwowym, ale w rzeczywistości to jest mój prąd i bateryjki full.